Moja droga, powiedz szczerze, miałaś kiedyś taki moment, że on patrzy na ciebie z lekkim uśmiechem i mówi: bądź po prostu sobą, a ty w środku zamierasz, bo myślisz, ale ja już nawet nie wiem, kim jestem przy tobie. Na zewnątrz uśmiech, luz, drobny żart. W środku chaos. Z jednej strony pragniesz, żeby ktoś wreszcie pokochał prawdziwą ciebie, bez udawania, bez gry, bez tego ciągłego zastanawiania się, czy jestem wystarczająca. Z drugiej, czujesz paraliżujący lęk, że jeśli pokażesz za dużo, jeśli odsłonisz za bardzo serce, jeśli powiesz, co naprawdę myślisz, on odejdzie, zdystansuje się, uzna, że to jednak nie to. I właśnie wtedy, często nawet o tym nie wiedząc, zakładasz maskę. Jedną z tych, o których dziś porozmawiamy. Uśmiechasz się, gdy tak naprawdę chcesz płakać. Mówisz spoko, nie ma problemu, gdy w środku coś w tobie krzyczy. Udajesz, że ci nie zależy, żeby nie wyjść na zbyt emocjonalną. I najgorsze jest to, że im dłużej nosisz tę maskę, tym bardziej znikasz z własnego życia. Bo on zakochuje się w wersji ciebie, która ma być łatwa, bezproblemowa, silna, ratująca wszystkich, a ty coraz mniej czujesz, że ktoś naprawdę widzi tę kobietę, którą jesteś w środku. W tym filmie pokażę ci trzy maski, które niszczą miłość, nawet wtedy, gdy naprawdę go kochasz. Trzy strategie przetrwania, które kiedyś miały cię chronić, a dziś sprawiają, że stajesz się obok własnego serca. I co najważniejsze, pokażę ci, jak zacząć je zdejmować, krok po kroku, bez dramatu, bez gier, bez udawanej chłodnej królowej. Tak, żebyś z jednej strony czuła się bezpiecznie, a z drugiej była bliżej siebie niż kiedykolwiek wcześniej. A zanim pójdziemy dalej, mam do ciebie jedną prośbę. Jeśli już teraz czujesz, że ten temat dotyka czegoś bardzo twojego, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film dalej i napisz w komentarzu: zaczynam zdejmować maski. Nie dlatego, że ja tego potrzebuję, ale dlatego, że twoja podświadomość zapamiętuje każde słowo, które piszesz. To będzie twój pierwszy mały akt odwagi. A teraz usiądź wygodnie, weź głębszy oddech. To nie będzie rozmowa o tym, co z tobą nie tak. To będzie rozmowa o tym, dlaczego tak trudno było ci dotąd być sobą i jak powoli zacząć wracać do siebie. Stoper, od trzeciej do szóstej. Blok jeden, rama. To nie jest z tobą coś nie tak. Chcę, żebyś na początku usłyszała coś bardzo wyraźnie i żeby to zdanie zapisało ci się gdzieś głęboko pod skórą. Nie nosisz masek, dlatego że jesteś fałszywa, zepsuta albo emocjonalnie niedojrzała. Nosisz je dlatego, że w pewnym momencie swojego życia była to jedyna strategia, jaką znało twoje serce, żeby przetrwać. Nie udajesz, bo lubisz gry, nie dopasowujesz się, bo nie masz charakteru, nie zaciskasz zębów i nie mówisz spoko, nic się nie stało, dlatego że jesteś masochistką, robisz to, bo bardzo dawno temu twój układ nerwowy połączył prostą, brutalną kropkę. Kiedy jestem w pełni sobą, kiedy pokazuję emocje, kiedy mówię prawdę o tym, co czuję, tracę miłość, bezpieczeństwo, spokój.
Może jako mała dziewczynka słyszałaś: nie przesadzaj, nie histeryzuj, nie płacz dokładnie w tym momencie, w którym coś naprawdę cię bolało i twoje łzy były najuczciwszą reakcją na to, co się wydarzyło. Może kiedy pokazywałaś swoją wrażliwość, ktoś się z ciebie śmiał, ktoś przewrócił oczami, ktoś uznał, że robisz sceny. Może usłyszałaś to zdanie, które jak nóż tnie duszę. Inni mają gorzej, przestań się użalać nad sobą. Może dostawałaś ciepło i uwagę tylko wtedy, gdy byłaś grzeczna, ułożona, cicha, pomocna, bezproblemowa, a kiedy pojawiał się gniew, smutek, zazdrość, zmęczenie, spotykała cię kara, chłód, ironia albo emocjonalne wycofanie. Mózg dziecka nie ocenia dorosłych, nie mówi to oni się mylą. Mówi to znaczy, że ze mną jest coś nie tak, muszę się poprawić, muszę się dostosować. Twój mózg, który miał cię chronić, zaczął budować mechanizmy obronne, bo jego podstawowym zadaniem jest utrzymać cię przy życiu, a dla dziecka życie równa się więź, obecność, czyjaś dłoń, która nie znika. Powstało więc proste, głębokie przekonanie zapisane nie w głowie, ale w ciele. Autentyczność równa się ryzyko utraty miłości. Z tego przekonania rodzi się maska. Maska to nie jest tylko rola społeczna, którą zakładasz w pracy albo na rodzinnej imprezie, to sposób, w jaki pokazujesz się światu, by było bezpieczniej, mniej boleśnie, bardziej przewidywalnie. To ton głosu, który łagodzisz, kiedy chciałabyś podnieść go z bólu. To nic się nie stało, kiedy w środku czujesz, że właśnie coś głęboko w tobie pękło. To ty jak chcesz, mi wszystko pasuje, kiedy bardzo wyraźnie czujesz, czego byś wolała, ale boisz się, że twoje wole inaczej będzie za dużo. Jung mówił, że to, czego w sobie nie przyjmujemy, wraca do nas w relacjach jak cień, który próbuje zwrócić na siebie uwagę. Maski są jak elegancko pomalowane drzwi, za którymi chowamy wszystko, czego w sobie się boimy. Swoją wrażliwość, swoje potrzeby, swoje nie, swój gniew, swoją delikatność, swoją potrzebę bliskości, swoje pragnienie bycia zauważoną. Te części ciebie nie znikają tylko dlatego, że je schowałaś. One przestają być widoczne dla innych, ale w tobie nadal żyją, nadal się odzywają, stają się cichym napięciem w ciele, ściskiem w gardle, ciężarem w klatce piersiowej, bezsennością, poczuciem, że coś jest ze mną nie tak, skoro robię wszystko dobrze, a w środku czuję się tak pusto. I wtedy dzieje się najbardziej bolesna rzecz. Wchodzisz w relację, zakładasz maskę, on zakochuje się w tej masce, a ty po jakimś czasie czujesz, że ktoś niby jest blisko, a jednak nikt tak naprawdę nie dotknął tej prawdziwej ciebie. Zaczynasz mieć wrażenie, że jesteś w związku, ale jednocześnie emocjonalnie jakbyś stała za szybą. A potem dziwisz się, że w relacji nie czujesz się naprawdę kochana, tylko tolerowana w jakiejś wygodnej dla innych wersji, która wszystkim pasuje, ale ciebie od środka wysusza. Moja droga, to, że rozpoznajesz w sobie maskę, nie jest powodem do wstydu, to powód do ogromnego szacunku dla siebie.
Bo ta maska znaczy, że kiedyś byłaś małą dziewczynką, która musiała wymyślić sposób, żeby przeżyć w świecie, gdzie jej autentyczność nie była mile widziana. Ona nie jest dowodem twojej słabości, tylko dowodem twojej inteligencji emocjonalnej w warunkach, w których byłaś zostawiona sama sobie. Dzisiaj, kiedy słuchasz tego nagrania, nie jesteś już tamtą małą dziewczynką. Dzisiaj masz więcej świadomości, więcej zasobów, więcej możliwości, żeby wybrać coś innego niż automatyczne maskowanie. Jeśli za chwilę rozpoznasz choć jedną z masek, o których będę mówił w tym filmie, potraktuj to nie jak wyrok, ale jak zaproszenie. To znak, że jesteś na etapie swojego życia, w którym możesz dorosnąć do siebie, do własnej prawdy, do własnej siły, do miłości, która nie opiera się na dopasowywaniu się za wszelką cenę, ale na autentycznym spotkaniu, w którym dwie osoby pokazują się takie, jakie są, i z tego miejsca decydują, czy chcą razem iść dalej. Dorosnąć do siebie to znaczy przestać pytać świat, czy taka wersja mnie jest wystarczająca, a zacząć pytać swoje serce, czy ja sama chcę tak żyć. Za moment opowiem ci, dlaczego tak trudno jest być sobą właśnie przy kimś, kogo kochasz najbardziej, dlaczego przy obojętnym człowieku potrafisz być odważniejsza niż przy tym, na którego jednym spojrzeniu najbardziej ci zależy, dlaczego właśnie przy nim twoja dłoń najczęściej sięga po zbroję, którą obiecałaś sobie kiedyś zdjąć. I kiedy to zrozumiesz, to, co do tej pory brałaś za wadę charakteru, zobaczysz jako naturalną reakcję układu nerwowego, który próbował cię chronić. A z tym można pracować. Być sobą przy kimś, kto nic dla ciebie nie znaczy, jest stosunkowo łatwo. Tam stawka jest niska, możesz rzucić żart, możesz powiedzieć, co myślisz, możesz pozwolić sobie na głupią pomyłkę i przejść nad tym do porządku dziennego, bo jeśli ta osoba odejdzie, twoje życie się nie zawali. Ale przy kimś, kogo naprawdę pragniesz, komu oddałaś serce w myślach dużo wcześniej, niż odważyłaś się to pokazać, przy kimś, z kim w środku budujesz już całą historię, choć na zewnątrz dopiero się poznajecie, stawka rośnie do poziomu, przy którym twoje ciało zaczyna drżeć. Pojawia się największy wewnętrzny konflikt. Potrzeba miłości kontra potrzeba autentyczności. Z jednej strony jest w tobie głęboka tęsknota za tym, żeby ktoś zobaczył cię naprawdę, żebyś mogła odetchnąć pełną piersią i powiedzieć tak, taka jestem, z tym wszystkim i mimo tego wszystkiego, a z drugiej lęk, który mówi, jeśli pokażę prawdziwą siebie, jeśli pokażę, jak bardzo mi zależy, jak bardzo się boję, jak bardzo tęsknię, jeśli pokażę swoje granice, swoje pragnienia, swoje oczekiwania, on odejdzie. Uzna, że ma za dużo, że jest zbyt ciasno, że lepiej wrócić do życia, w którym nic go nie zobowiązuje. Twój umysł szepcze wtedy dramatyczne zdania, które często nawet nie docierają do świadomej warstwy, ale sterują każdym twoim gestem. Jeśli będę sobą, stracę go, jeśli będę udawać, stracę siebie.
To napięcie między nie chcę go stracić, a nie chcę siebie zdradzić jest tak silne, że układ nerwowy robi to, co potrafi najlepiej w sytuacji zagrożenia, włącza tryb przetrwania. W trybie przetrwania nie ma miejsca na subtelną autentyczność, na spokojne rozmowy o emocjach, na wyrażanie potrzeb bez drżenia głosu. W trybie przetrwania ciało przełącza się na automatyczne reakcje. Walcz, uciekaj, zamarznij, dopasuj się, żeby przestało boleć. U jednych kobiet dominuje zamrażanie. Zamiast mówić, milczysz, zamiast powiedzieć to mnie rani, zagryzasz zęby, zamiast postawić granice, uśmiechasz się, zmieniasz temat, bagatelizujesz. Twój ton staje się spokojniejszy, ale nie dlatego, że jesteś spokojna, tylko dlatego, że boisz się, że każdy mocniejszy ruch coś rozsypie. Zamiast przyznać się do zazdrości, grasz obojętną, udajesz, że nic nie widzisz, choć w środku czujesz, jakby ktoś wsypał ci do serca żrący piasek. U innych kobiet główną reakcją jest dopasowywanie się. Zmieniasz swoje zdanie, swoje upodobania, plan dnia, styl życia, byle tylko nie być problemem. Kiedyś lubiłaś spokój, teraz mówisz, że te spontaniczne wypady o drugiej w nocy też są super. Kiedyś wiedziałaś, że potrzebujesz wiadomości. Dziś wmawiasz sobie, że brak kontaktu przez trzy dni jest normalny, bo każdy ma swoje życie. U jeszcze innych uruchamia się udawanie luzu. Budujesz wizerunek kobiety, która niczego nie oczekuje, która idzie na flow, która zobaczy, jak będzie, chociaż w środku marzysz o czymś stabilnym, spokojnym i pewnym, takim, gdzie możesz planować za tydzień i za rok, a nie zastanawiać się, czy jutro w ogóle dostaniesz wiadomość. Udając luz, płacisz najwyższą cenę, bo każda twoja potrzeba zaczyna wydawać ci się wymaganiem, a każde pragnienie bliskości słabością, którą trzeba schować. Tymczasem miłość, o której marzysz, nie jest miejscem, gdzie zakłada się zbroję, tylko miejscem, gdzie można ją wreszcie zdjąć. To powinno być to miejsce, w którym możesz usiąść obok kogoś i poczuć, że twój oddech się uspokaja, ramiona opadają, brzuch się rozluźnia, głos nie musi przechodzić przez filtry, czy to nie za za mocno, czy on mnie przez to nie zostawi. Jeśli czujesz, że przy kimś cały czas jesteś napięta, że każde słowo przechodzi przez trzy testy, czy to odpowiednie, czy to nie za dużo, czy to niego nie przestraszy, to znaczy, że twój układ nerwowy nie czuje się bezpieczny, a tam, gdzie nie ma poczucia bezpieczeństwa, autentyczność będzie zawsze ograniczona. I nie chodzi o to, że coś jest z tobą nie tak, chodzi o to, że ciało ciągle pamięta momenty, kiedy prawda kosztowała cię utratę, kiedy mówienie nie kończyło się karą, kiedy przyznanie się do bólu skutkowało wyśmianiem, kiedy odsłonięcie serca spotykało się z ciszą, która bolała jak zamknięte drzwi. To, że dziś w dorosłym życiu on nie jest twoim rodzicem, nauczycielem ani pierwszą wielką miłością, wcale nie znaczy, że twoje ciało przestało reagować jak wtedy. Wewnętrzne dziecko, ta część ciebie, która kiedyś była zostawiona sama z emocjami, wciąż siedzi gdzieś w środku i mówi: proszę, nie róbmy tego znowu, nie pokazujmy wszystkiego, bo ja nie przeżyję kolejnego odrzucenia.
Dlatego tak ważne jest, żebyś zobaczyła, że to, co dziś bierzesz za brak charakteru, brak odwagi, moją głupotę, że znowu gram pod kogoś, jest w istocie bardzo logicznym, bardzo spójnym mechanizmem obronnym. To nie jest twoja prawdziwa natura, to jest tryb przetrwania. A tryb przetrwania można zacząć wyłączać dopiero wtedy, gdy wiesz, że on jest włączony. Zamiast się obwiniać, możesz powiedzieć sobie: aha, znowu się dopasowuję, bo boję się stracić tę osobę, czuję lęk, a nie jestem słaba, tylko przestraszona. Ta różnica w języku robi ogromną różnicę w tym, jak siebie traktujesz. Wiesz wtedy, że nie potrzebujesz kolejnej kary, tylko więcej łagodności wobec siebie. W tym filmie nie chodzi o to, żebyś nagle wyrzuciła wszystkie maski i zaczęła mówić wszystko wszystkim bez filtra i bez refleksji. Chodzi o to, żebyś wiedziała, co robisz i dlaczego, i żebyś z tej wiedzy mogła wybrać inaczej. Za chwilę pokażę Ci trzy maski, które najczęściej widzę u kobiet w relacjach. Maskę dobrej dziewczyny, która zawsze się dopasuje, maskę silnej, której nic nie rusza, i maskę ratowniczki, która leczy jego rany kosztem własnego serca. Kiedy zaczniesz rozpoznawać je w swoim życiu, poczujesz, że nagle coś się rozświetla, jakbyś w ciemnym pokoju zapaliła lampkę i zobaczyła, gdzie tak naprawdę stoisz. I wtedy, zamiast mówić taka już jestem, będziesz mogła zatrzymać się, wziąć oddech i powiedzieć widzę to i uczę się inaczej. Świadomość jest pierwszym krokiem do wolności, bo dopóki wierzysz, że nie masz wyboru, będziesz powtarzać te same wzorce, a kiedy zobaczysz, że twoje reakcje mają sens, ale nie są wyrokiem, coś w tobie zacznie się rozluźniać. To rozluźnienie jest pierwszym miejscem, w którym prawdziwa ty może wystawić głowę spod zbroi i sprawdzić, jak to jest być choć odrobinę bardziej sobą. Wyobraź sobie taką scenę. On pyta, gdzie idziemy? A ty z automatu odpowiadasz, nie ma sprawy, wybierzmy restaurację, którą ty lubisz, mi wszystko pasuje. On uśmiecha się z uznaniem. Spoko, ty nigdy problemu nie robisz, dlatego tak dobrze się z tobą spędza czas. Wszyscy wokoło widzą w tobie łatwą, bezproblemową, fajną kobietę. A w środku powoli rodzi się jedno zdanie. Ale nikt nie pyta, czego ja chcę. Maska dobrej dziewczyny działa pod hasłem. Byle tylko nikt się na mnie nie obrazi. Zawsze miła, zawsze wyrozumiała, zawsze spoko. Unikasz konfliktu za wszelką cenę, więc zamiast powiedzieć nie, mówisz pomyślę. Zamiast powiedzieć to mnie bolało, mówisz już o tym zapomniałam. Zgadzasz się na pół relacje, pół słowa, pół obecność, wierząc, że twoja wyrozumiałość kiedyś zostanie doceniona. Ale psychologicznie mechanizm jest brutalnie prosty. Co widzi on? Ona wszystko przyjmie. Nie muszę się specjalnie starać. Brak jasnych granic sprawia, że nie czuje, że może cię stracić. A kiedy mężczyzna nie czuje, że może stracić, bardzo często nie wchodzi w pełne zaangażowanie. On nawet nie poznaje twojego prawdziwego tak i nie, bo ty ciągle dopasowujesz się do jego jakoś to będzie.
Ty za to z każdą taką sytuacją rośniesz w poczuciu niesprawiedliwości, przemęczenia i cichego żalu. Zaczynasz mieć wrażenie, że jesteś tą dobrą, tą kochaną, tą wspierającą, ale nie tą wybieraną. Jung powiedziałby, że gdzieś w cieniu rośnie twoja złość, ta, której nie chcesz poczuć, więc zakładasz jeszcze grubszą maskę uśmiechu. Pierwszy krok w zdejmowaniu tej maski jest bardzo prosty, ale jednocześnie odważny. Zamiast automatycznie mówić tak, gdy w środku czujesz nie, wprowadź jedno zdanie. Jeszcze nie zdecydowałam, czego chcę, dam znać później. To jest mała przerwa między bodźcem a reakcją. Dajesz sobie przestrzeń, żeby w ogóle usłyszeć siebie. To nie jest bunt, to nie jest egoizm. To jest nauka traktowania własnego zdania poważnie. Z czasem to jedno zdanie może zmienić bardzo dużo, bo mężczyzna, który naprawdę jest tobą zainteresowany, zacznie widzieć w tobie nie tylko dobrą dziewczynę, ale też kobietę z kręgosłupem, zdaniem, granicami. A to właśnie takich kobiet najbardziej się szanuje. Druga maska jest pozornie bardzo podziwiana. To maska silnej. To wtedy, gdy mówisz, spoko, sama to załatwię, nie przejmuj się. I tak jest cały czas. Ty ogarniasz rachunki, ty ogarniasz emocje, ty ogarniasz planowanie spotkań, ty ogarniasz kryzysy. Nigdy o nic nie prosisz, nigdy się nie rozklejasz, nigdy się nie przyznajesz, że jest ci za ciężko. Na zewnątrz perfekcyjna, niezależna, samowystarczalna. W środku zmęczona, czasem przerażona, często bardzo samotna. Ta maska powstaje zwykle wtedy, gdy nauczyłaś się, że nikt cię nie uratuje, że jak sobie sama nie poradzisz, to nikt za ciebie nie zrobi. Może miałaś dorosłych, którzy emocjonalnie byli nieobecni, więc już jako dziewczynka musiałaś być silna. Może ktoś kiedyś zawstydził twoje łzy, więc przysięgłaś sobie, że już nigdy ich nikomu nie pokażesz. Tyle, że w relacji ta zbroja ma swoją cenę. Co widzi on? Ona mnie nie potrzebuje. Ona wszystko ogarnia. Ja jestem trochę jak dodatek. Mężczyzna potrzebuje czuć, że jest dla ciebie realnym wsparciem, że ma swoje miejsce. Jeśli cały czas emanujesz komunikatem poradzę sobie sama, nieświadomie odbierasz mu przestrzeń, by mógł być przy tobie opiekunem, a nie tylko obserwatorem. Skutek jest taki, że zamiast prawdziwej bliskości powstaje team do organizacji życia. Wszystko działa, wszystko jest ogarnięte, ale brakuje kontaktu serce w serce. Archetypicznie można powiedzieć, że włączyłaś w sobie wojowniczkę, która zapomniała, że ma też prawo odłożyć miecz. Mężczyzna zakochuje się naprawdę dopiero wtedy, gdy widzi twoją siłę i twoją wrażliwość. Twoją zaradność i twoje mogę na ciebie liczyć. Twoją samodzielność i moment, w którym powiesz, wiesz co, dziś potrzebuję, żebyś po prostu był.
Jeśli czujesz, że silna maska jest twoją codziennością, zrób mały eksperyment. W jednej konkretnej sprawie powiedz: możesz mi w czymś pomóc. I wytrzymaj tę niewygodę, która się pojawi. To nie jest słabość, to jest zaproszenie do bliskości. Pozwalasz, żeby ktoś wreszcie podał ci rękę, zamiast tylko bić brawo, że wspinasz się sama. Trzecia maska jest bardzo podstępna, bo często mylimy ją z wielkim sercem. To maska ratowniczki. Ona słucha godzinami jego problemów. Zna wszystkie jego traumy, wszystkie zawody miłosne, wszystkie konflikty z rodziną. Tłumaczy jego wybuchy. On po prostu dużo przeszedł, muszę być cierpliwa. Usprawiedliwia jego brak decyzji. On się boi zaangażowania, potrzebuje czasu. Gdy on znika, łagodzi jego powroty. On się pogubił, ale przecież wszyscy mamy trudne momenty. Wchodzisz w rolę terapeutki, mamy, kołyski dla jego ego. Ustawiasz siebie w pozycji tej, która go uzdrowi. Uratowana przez ciebie wersja jego staje się twoją fantazją o szczęśliwej przyszłości. Psychologicznie wygląda to tak. Co widzi on? Ona zniesie wszystko. Ona zawsze zrozumie. Ona i tak zostanie. Skoro tak, nie musi dorastać. Nie musi brać odpowiedzialności. Nie musi konfrontować się ze swoimi ranami, bo ktoś inny amortyzuje wszystkie konsekwencje. A ty z czasem przestajesz być partnerką, a stajesz się bezpłatną usługą emocjonalną. Twoje potrzeby znikają, bo cała przestrzeń w relacji jest zapełniona jego historiami, jego nastrojami, jego wahaniami. Miłość zamienia się w projekt naprawczy. A projekty się robi, nie przeżywa. A projekty się robi, nie przeżywa. U podstaw tej maski jest często stare przekonanie. Jeśli go uratuję, to mnie nie zostawi. Tylko że to, że ktoś cierpi, nie daje mu prawa do ranienia ciebie. Uzdrowiona kobieta nie ratuje, stawia granice i wybiera mężczyznę, który też chce się leczyć. I nie myli współczucia z przyzwoleniem na chaos. Jedno zdanie może być tutaj małą rewolucją. Kocham cię, lubię cię, ale nie mogę być twoim terapeutą. Potrzebujesz wsparcia kogoś, kto jest do tego przygotowany. To zdanie jest trudne, bo odcina cię od roli tej niezwykłej, która go uratowała. Jednocześnie otwiera drzwi do relacji, w której nie jesteś lekarstwem, tylko partnerką. Kiedy przyjrzymy się tym trzem maskom, dobrej dziewczyny, silnej i ratowniczki, zobaczymy, że pod każdą z nich stoi ten sam lęk. Jeśli pokażę prawdziwą siebie, przestanę być kochana. Ten lęk jest tak silny, że wydaje się wręcz biologiczny. I w pewnym sensie jest. Nasz układ nerwowy reaguje na odrzucenie jak na zagrożenie życia. W dzieciństwie odcięcie od miłości oznaczało brak bezpieczeństwa. Nic dziwnego, że nauczyłaś się robić wszystko, by miłości nie stracić. Ale jest też jedna prawda, której nie da się obejść. Jeśli będziesz wciąż udawać, nigdy nie doświadczysz miłości do prawdziwej siebie. Będziesz słyszeć kocham cię, ale gdzieś w środku pojawi się szept. Tylko nie wiem, kogo on kocha, mnie czy tę wersję, którą dla niego gram.
Autentyczność w ujęciu Junga to spotkanie ze swoim światłem i cieniem. Ze wszystkim, co w sobie lubisz, i wszystkim, czego się w sobie wstydzisz. To zgoda na to, że możesz być jednocześnie wrażliwa i silna, łagodna i stanowcza, kochająca i stawiająca bardzo jasne granice. To, co w sobie odcinasz, na przykład złość, potrzeby, zmęczenie, wraca jako maska. Złość, której nie chcesz poczuć, zamienia się w uśmiech dobrej dziewczyny. Potrzeby, których się wstydzisz, zamieniają się w nadmiarową opiekuńczość. Zmęczenie, którego nie umiesz nazwać, zamienia się w pozorną nadludzką siłę. Na poziomie duchowym masz w sobie coś, czego nie ma nikt inny, twoją energię. Twój sposób kochania, twoją obecność, twoje spojrzenie, twoje jestem. Maski wysyłają w świat fałszywą wibrację. Byle tylko mnie nie odrzucili, zrobię wszystko, jak trzeba. Autentyczność wysyła zupełnie inny sygnał. Jestem taka, jaka jestem i taką wybieram. Wszechświat, ludzie, relacje odpowiadają nie tylko na twoje słowa, ale na twoją energię. Chcę zaprosić cię do krótkiej, cichej pauzy. Pomyśl teraz o jednej sytuacji, w której ostatnio założyłaś maskę. Może to była randka, może rozmowa z partnerem, może spotkanie rodzinne. Żądaj sobie dwa pytania. Co by się stało, gdybym wtedy powiedziała prawdę? I co stało się ze mną, kiedy jej nie powiedziałam? Może nic strasznego by się nie wydarzyło. Może ktoś by się zdziwił. Może ktoś by odszedł. Ale w środku być może poczułabyś ulgę. Bo każda prawda, którą wypowiadasz, jest powrotem do siebie. Teraz najważniejsze, jak z tego wszystkiego zrobić coś praktycznego. Nie chodzi o to, żebyś jutro obudziła się bez żadnej maski i nagle zmieniła całe swoje życie. To byłoby zbyt gwałtowne i zbyt przerażające dla twojego układu nerwowego. Chodzi o małe, ale konsekwentne kroki. Pierwszy krok to zauważ. Nie zmienisz tego, czego nie widzisz. Przez kilka dni po prostu obserwuj siebie. Kiedy zakładasz maskę dobrej dziewczyny? Kiedy zbroję silnej? Kiedy pelerynę ratowniczki? Możesz wieczorem zapisać jedno zdanie. Dziś założyłam maskę, bo bałam się. To nie jest analiza. To jest nauka szczerości wobec siebie. Drugi krok to nazwij emocje, nie maskę. Zamiast mówić jestem nienormalna, że tak reaguję, spróbuj. Boję się, że mnie porzuci. Boję się konfliktu. Boję się, że jak powiem prawdę, stracę tę relację. Kiedy nazywasz emocje, wstyd traci moc, a świadomość rośnie. Trzeci krok to małe prawdy zamiast wielkich rewolucji. Nie musisz od jutra mówić wszystkim wszystkiego prosto z serca. Wystarczy, że w jednej rozmowie powiesz o dziesięć procent więcej prawdy niż zwykle. Na przykład zamiast nic się nie stało powiesz: to mnie dotknęło, choć nie chcę robić dramatu.
Zamiast jest okej, jak chcesz powiesz, ja wolałabym inaczej. Do partnera możesz powiedzieć, udawałam, że mi to obojętne, ale wcale nie jest. Do siebie. Wiem, że zakładam maskę, kiedy. Czwarty krok to ludzie, przy których możesz być sobą. Zauważ, przy kim twój oddech się rozluźnia, przy kim nie musisz ważyć każdego słowa, przy kim czujesz się bardziej żywa, a nie bardziej spięta. Tam, gdzie czujesz spokój, tam jest kierunek. Miłość nie jest testem wytrzymałości. Miłość jest miejscem, gdzie możesz zdjąć zbroję. I wreszcie krok piąty, zdanie, które obiecałem ci na początku. Powiedz je sobie powoli, najlepiej na głos, jeśli możesz. Nie muszę udawać, żeby zasłużyć na miłość. Prawdziwa miłość przyjdzie do mnie wtedy, gdy będę sobą. Możesz wracać do tego zdania codziennie. Jak do modlitwy, jak do mantry, jak do przypomnienia. Bo twoje serce ma pamięć. Im częściej je karmisz prawdą, tym mniej potrzebuje masek. Te trzy maski dobrej dziewczyny, silnej, ratowniczki nie powstały z próżni. Powstały z bólu, z lęku przed odrzuceniem, z samotności, z braku wsparcia. Nie musisz się za nie karać. Możesz im podziękować, że kiedyś próbowały cię chronić i zacząć powoli je odkładać. Dziś możesz zacząć wybierać coś innego. Obecność, prawdę i szacunek do siebie. Jeśli to, o czym dziś rozmawialiśmy, dotknęło czegoś ważnego w tobie, napisz w komentarzu: wybieram być sobą. Niech to będzie twoja decyzja, zapisana na głos, nie tylko w myślach. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz więcej treści o autentyczności, psychologii relacji i odwadze bycia sobą i udostępnij ten film kobiecie, o której wiesz, że od lat nosi maskę, aż zapomniała, jak brzmi jej własny głos. Bo najpiękniejsza wersja ciebie nie jest tą, która wszystkim się podoba. Jest tą, przy której ty sama wreszcie czujesz się jak w domu.